Cześć, a dzisiaj film jest na tyle poważny, że prosiłbym was o wysłuchanie do końca, bo niedługo już wcale nie będziecie mogli oglądać mojej twórczości. Nie będzie to jakaś gówno burza czy drama, tylko naprawdę poważny temat, który po dojściu do skutku zmieni internet o 180 stopni. Będzie to na tyle drastyczne, że youtuberzy, serwisy społecznościowe, przykładowo takie jak Wykop, Facebook, Reddit, a nawet wy użytkownicy nie będziecie mogli funkcjonować z internetu tak jak do teraz. Mianowicie 20 czerwca tego roku, czyli jakieś 3 dni temu, Komisja Prawna Parlamentu Europejskiego przegłosowała dyrektywę dotyczącą praw autorskich stosunkiem 15 do 10 głosów. Oznacza to wielką wojnę o przyszłość internetu, ponieważ jeżeli dyrektywa ta zostanie wprowadzona w życie, to zredaguję wam mniej więcej, co będzie obowiązywało każde z ugrupowań, a można je podzielić na trzy. Zacznijmy ode mnie, czyli twórcy na YouTubie. Jak wiadomo, opieram się na różnych artykułach, stronach i shotach, które zamieszczam do filmu. Gdy tylko zacznie obowiązywać ten nakaz, to nawet nie będzie wolno przeczytać mi krótkiego cytatu z książki. Dodatkowo linki, jakie zamieszczam w opisie, czyli źródła, z których czerpię informacje, bądź używam fragmentów filmu w swoim materiale, zostanie zabronione, a antypirackie filtry, które wprowadzą na platformę YouTube, gdy tylko projekt wejdzie w życie, będą usuwały takie treści, czyli prosto mówiąc, mój kanał zniknie na zawsze. Kolejną sprawą jest opodatkowanie linków, to też blogerzy czy fora internetowe, na przykład takie jak Wykop, które mają masę odbiorców i jeżeli ludzie piszą tam dziesiątki, jak nie setki komentarzy pod danym postem, wymieniając się różnymi odnośnikami i linkami, które są chronione prawem autorskim, to będzie musiał za nie zapłacić wszystkie wydawca, a inną opcją jest podpisanie licencji z autorami, lecz nie jest to możliwe, bo owe forum musiałoby podpisać to ze wszystkimi na świecie, a oparte jest to na artykule 11 dyrektywu. Przejdziemy teraz do artykułu 13 dyrektywu, który to właśnie będzie podstawą problemów funkcjonowania w sieci, gdyż nie będziemy dzięki niemu mogli tworzyć memów, gifów, infografik, śmiesznych przeróbek, parodii, satyry, remixów, a nawet dotyczy to coverów. Dlatego naprawdę duża większość youtuberów po prostu wyginie, a zostanie jeden content, czyli jak możecie się domyślać, ostatecznie zostanie gaming YouTube. Wszystkie filmy uploadowane będą pierw weryfikowane, a potem zatwierdzane bądź anulowane. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak internet zostanie ocenzurowany przez ową dyrektywę. Jeżeli wy, moi widzowie, będziecie chcieli napisać mi komentarz, to najpierw będzie musiał on przejść obowiązkową kontrolę przed publikacją, czyli od razu możecie się pożegnać z tymi dwoma wyrazami. Wolność słowa. Nie mówiąc o tym, że dzielenie się linkami między sobą może zostać uznane jako plagiat i zostać skasowane. Przecież to właśnie internet miał być wolnym medium od tych wszystkich partii politycznych. Niestety wracamy do starych czasów, gdzie panuje komunizm i cenzura. Brakuje tylko jeszcze godziny policyjnej. Nowy projekt dyrektywy został przyrównany do ACTA, który był w planach już kilka lat temu i był prawie że identyczny do obecnego projektu. Jednakże wobec ACTA był taki protest, że szybko trafił do kosza, lecz widać nie do końca i powrócił po latach. To pokazuje, że politycy nie do końca zrezygnowali ze swojego zamysłu i mają zamiar doprowadzić go do końca. Tak naprawdę to politycy mają nas głęboko w dupie i jeżeli zależy im na tym, to nawet z naszym sprzeciwem w postaci marszu, Protestów, petycji, gówno zrobimy. Jak widać, bardzo niewygodnym źródłem informacji dla polityków stał się internet, w którym to każdy z nas mógł wyrazić swoją opinię i zdanie. A teraz możemy stracić wolność wypowiadania się, bo jeżeli wszystko ma być sprawdzane, a dopiero następnie zatwierdzane, to logiczne jest to, że w sieci nie będzie żadnych negatywnych komentarzy, które szkodzą politykom, przez co łatwiej będzie im manipulować. Kończąc moją wypowiedź, według mnie na podstawie wyżej wymienionych wam czynników, jeżeli dyrektywa ta wejdzie w życie, to internet zmieni się o 180 stopni. I nic już tak samo nie będzie. Prawie wszyscy, jak nie wszyscy, żyją internetem. Niestety tak duża zmiana będzie miała ogromny wpływ na całe społeczeństwo w Unii Europejskiej. Jestem ciekawy, jak to wszystko się skończy. Jeżeli się gdzieś pomyliłem, to sprostujcie mnie w komentarzu, dopóki jeszcze można. I pamiętajcie, że wszystkie linki i źródła dotyczące dzisiejszego materiału znajdziecie w opisie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!